Twierdza Grosso zaliczona. Jedziemy dalej. Zapraszam. Wychodząc z twierdzy Grosso po lewej stronie, albo inaczej po prawej stronie, jak wychodzimy z twierdzy Grosso, mamy taki drogowskaz. Albo podążamy ścieżką rowerową, albo na okrętkę, bo twierdza, jakby nie patrzeć, się znajduje mniej więcej w tamtym miejscu i tam też podążamy. Słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma orientacji w terenie, to samemu proponuję się tutaj nie wybierać, bo zobaczcie dookoła. Za mną jest jedna ścieżka, przede mną jest druga ścieżka, a tu jest trzecia. Te drogowskazy, które tu są, to raz, że są połamane, pokrzywione i tak naprawdę mówiąc, nie wiadomo, gdzie ma się jechać. My podążamy tą ścieżką typu tutaj przede mną, właśnie tą. I jak to się mówi, każda ścieżka gdzieś będzie prowadziła. I jeszcze jedna taka uwaga. Jak macie rowery typu małe koła, to ta ścieżka, która tu się znajduje, ona jest mocno, mocno zakamieniona i na zwykłych oponach nie dacie rady. Ja mam opony czterocalowe i naprawdę powiem, że jeszcze nie wybierają tak dobrze, bo to są dwudziestki, a powinny być co najmniej tutaj duże koła. Ta ścieżka jest mocno, mocno ostra. Patrzcie, patrzcie, jak ta ścieżka wygląda. Ona jest mocno zarówno jak i z jednej strony, jak i z drugiej strony jest mocny spad. Nie wiem, czy dobrze pojechałem. Zaraz to sprawdzimy na mapie. A na chwilę obecną się rozłączam i już się widzimy na twierdzy. Stamtąd jedziemy, czyli Grosso. Tam mamy następną jakąś tablicę informacyjną.
I gdzie to jest? Odwróćcie się tam. Tam się znajduje to wszystko. Idziemy eksplorować. Jak wam się podoba? Mocno, mocno, mocno. Uwaga na nogi. Długie nogi. Długie nogawki raczej. Zapraszam. Widać, że tu jest coś otwartego. Czy wchodzimy tam do środka? No, spróbujmy wejść do środka. Zobaczymy, czy się nam uda. Pięknie, pięknie. Jesteśmy w środku. No, powiem, że tutaj jest chyba... O Boże. Widzicie to? Z jednej i z drugiej strony. Tu jest niemiara chodzenia. Dużo, dużo, dużo tutaj można pozwiedzać, pochodzić. Więc zostawiamy rowerek i idziemy. Może tym razem zaczniemy od góry. Jak to wygląda. Bo nie wiem, czy będziemy dołem chodzić. Bo tu się prezentuje co najmniej pięknie tutaj. Świetna sprawa. Zobaczcie na to. Czysta poezja. Jesteśmy w środku fortu. Tu mamy mury. Tego praktycznie nie widać, widzicie? Zobaczcie. Drzewa, a w ziemi wydrążony fort. Fortyfikacja. I to się prezentuje tak. Jesteśmy na szczycie w tym momencie. Tamtędy wchodziliśmy. Pięknie, pięknie. Pamiętajcie, jak coś robicie, róbcie to z głową. Jak czegoś się obawiacie gdzieś wchodzić, nie róbcie tego, nie wchodźcie tam. Bo czasami można, że tak powiem, popełnić duży błąd. A my idziemy dalej zobaczyć. A widzicie, jak to wszystko jest ukryte? Tam mamy morze. Dobra, my idziemy zobaczyć teraz w drugą stronę, bo tam mamy jakieś tutaj pomieszczenia. Zobaczymy, jak się to nam prezentuje. Pomieszczenia no, są olbrzymie.
Świetnie, naprawdę świetnie to się nam tutaj prezentuje. Czy będziemy wchodzili do każdego pomieszczenia, to się jeszcze okaże. Ale skoro jesteśmy już tutaj na końcu, to zaczniemy być może od końca. Słuchajcie, z racji tego, że ja dzisiaj jestem sam, nie będę się wygłupiać, bo jedna podstawowa zasada do jakichś dziwnych pomieszczeń, typu nie wiem co dalej jest, nie wchodźcie nigdy sami. Ja spróbuję coś wam tam pokazać, ale do samego końca prawdopodobnie nie dojdę. A tutaj w międzyczasie zobaczcie, jak drzewo zaczęło rosnąć. Dobra, idziemy. Zobaczmy, co tam jest. Nie wiem, czy cokolwiek będzie tutaj to widoczne, ale tak jak mówię, samemu nie chodźcie. Tutaj można do góry, tutaj nie ma nic. Tam nie wiem, czy pójdziemy, zobaczymy na górę, czy coś tutaj jest. Tutaj mamy zawalone, tak jak widać. O, tak jak widać mamy. Tam mamy zawalone, więc nie będziemy wchodzić. Zobaczymy troszeczkę dalej, co tam jest. Ale powiem szczerze, jest mega. Mega, mamy tutaj jakieś pomieszczenie, bunkier. Bez latarki nie ma takiej możliwości. Widzicie? Cała wieżyczka strzelecka. Tak to tutaj się kształtuje. A my nie będziemy wchodzić dalej, bo nie ma takiego sensu. I po prostu kierujemy się z powrotem. Mega, mega, mega fajnie. Pomieszczenie jedno jest zeksplorowane. I wychodzimy. Wiecie co? Naprawdę. Wchodząc samemu, bez asekuracji drugiej osoby, jest strach. Ale tutaj te pomieszczenia, zobaczmy, jak wyglądają. Jedno pomieszczenie, drugie pomieszczenie. Tu mamy jakieś te wejścia, nie wejścia. Pełno pomieszczeń. Jest to naprawdę słabo widoczne.
Ale postaramy się coś pokazać, coś uwidocznić. Te korytarze się ciągną zarówno w jedną stronę, jak i w drugą. Nie wchodźcie na żadne takie rzeczy. My pójdziemy sobie tędy zobaczyć bokiem. Świetnie to wygląda. Czyli to jest jakby jakaś obronna flanka, bo tam mamy to pomieszczenie. A my spróbujmy iść tędy. No, nieźle, nieźle, nieźle. Latarka trochę ostra jest, bo musi być ostra. Szczerze mówiąc, dziwnie się czuję. Mam takiego, delikatnie mówiąc, Pietra. Bo tak jak mówię, ktoś by zrobił za zakrętu bu i człowiek może, że tak powiem, popuścić. Widzicie? Nieźle. A tutaj pewno jest zaułek. Zobaczymy, co tutaj jest. O! Obronna jakaś wieżyczka. Czyli jakby ktoś niepożądany tam chciał się dostać, no to mamy osobę, która nas broni. Słuchajcie, naprawdę robi to wrażenie. Jest dużo tego wszystkiego. Jeszcze jest jeden tunel do zwiedzenia, do zobaczenia. Ten tutaj tunel. Zobaczmy, co on prezentuje. Pewno to samo, co tutaj, bo ten mamy zamknięty. Tu jest ta wieżyczka, a tutaj ojej, ojej, ojej. Coś się nam pochromoliło. O, teraz lepiej. Ale mocno idzie w dół. Mocno idzie w dół. Nie wiem, czy to jest widoczne. Nie wiem, czy to jest widoczne, ale zobaczcie, jak to idzie w dół. Pewno na końcu znowu mamy jakąś komorę. Ciekawe, dokąd nas to doprowadzi. Czy to było remontowane, czy nie, tego nie wiem. Jak ja nie lubię takich zaułków. Mamy komorę. Mamy komorę. Jest obronna. I tutaj mamy następną obronną. Tak jest to widoczne, widzicie? A my idziemy do góry.
No i jesteśmy. Słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli chodzi o ten tunel za nami, to wejście tam. Ono ma długość około 70 metrów, licząc dużymi krokami. Serducho pika aż, dosłownie. Ale naprawdę mega, mega. Zachęcam do przyjechania, zachęcam do zobaczenia. My się znajdujemy na Bi Village i z kempingu Bi Village tutaj mamy około 4,5 km. Ja rowerkiem śmiało tutaj dojechałem, wy też dacie radę. Zapraszam Was. A my tymczasem podążamy dalej, czyli szukamy trzeciego tym razem fortu. Słuchajcie, drugi fort zaliczony, ale nie wiem, o co tutaj chodzi i co się działo, bo szczerze mówiąc trochę zwątpiłem. Patrzcie się na to. Widzicie? Ślad po kuli. <laughs> Szczerze, nie wiem, co za cymbał tutaj strzelał, ale ewidentnie to jest ślad po kuli. Przedupione. Dobra, lecimy dalej. My się żegnamy już z artylerią Valmaggiore i szukamy trzeciej fortyfikacji. Więc podążamy tam. No na bogato mamy to. Nie, naprawdę, tu jest na orientację teren i to równo. Co my tutaj mamy? Valmaggiore to przecież tam było, a nie tam. Dobra, zobaczymy. Lecimy w dół. I mamy miejsce widokowe. Miejsce widokowe chyba tym razem to jest na pulę. Tak, tam w oddali mamy pulę. I to jest to całe miejsce widokowe, a my będziemy podążać. Nie traćmy czasu i podążajmy dalej, czyli lecimy cały czas w dół. Słuchajcie, czyżby to było to? Trzeba sprawdzić. Nie wiem, gdzie dotarłem. Nie wiem, gdzie jestem, ale tutaj coś mamy na szczycie. Więc rowerek zostawiam na dole i spróbujmy się tam wdrapać. Tu jest naprawdę stromo. Mocno stromo.
Nie wiem, czy w ogóle tutaj coś będzie ciekawego. Słuchajcie, tutaj nic nie ma. Chyba że były jakieś bunkry wcześniej. Chyba że jakieś bunkry, bo naprawdę tutaj nic nie widzę, żeby coś było. Mamy odpowietrzniki. Pod nami coś się znajduje, jakiś bunkier. Ale nie tego się spodziewałem. Sprawdzimy sobie jeszcze lokalizację, czy w dobrym miejscu jesteśmy. Wiecie co, patrząc na nawigację, to to się wygląda w ten sposób. Jesteśmy obok Valmaggiore, a ten drugi... Aha! Ten pierwszy, co myśmy byli, to był Fort Valmaggiore, to znaczy drugi. A teraz my szukamy baterii Valmaggiore. Czyli cała artyleria, gdzie była, bo fort to tam to były koszary, tak jakby. A my szukamy teraz artylerii i pewno ona gdzieś tutaj przy tym wybrzeżu się znajduje. Więc szukamy. I znaleźliśmy naszą baterię Valmaggiore. Jest to dosyć tutaj bardzo rozciągnięta. Tak jest to widoczne. Ale żeby tam podejść, to naprawdę nie wiem, którędy. Zobaczymy, być może górą wejdziemy. Ale naprawdę jest tutaj ciężko. Idziemy zobaczyć górą. Dobra. Znajdujemy się na tym całym szczycie, tak jak jest to widoczne. Jest to pięknie tutaj. Wygląda co najmniej cudownie. Ale czy my tam będziemy szli, to tego nie wiem, bo krzaki są olbrzymie i można zlecieć niechcąco. My pójdziemy sobie zobaczyć. A tutaj mamy takie wejście, zejście. Zobaczymy, jak to wygląda. Tam już się nie będziemy wygłupiać, bo to jest dosyć głębokie, więc po prostu my się będziemy stąd już ewakuować. Ale co jak co, to nogi już mam tak scharatane. Jedziemy. Czwarta będzie szukana i zobaczymy, jak nam to pójdzie tym razem. Zapraszamy.
I to mamy artylerię. Ta artyleria, to zobaczcie, ciągnie się aż tutaj za mną, całym wybrzeżem idzie. To była jedna wielka fortyfikacja obronna. A my będziemy podążać nie tutaj, tylko tak jak nas tutaj pokieruje ta ścieżka rowerowa. Czyli chcecie dom w Chorwacji nad morzem? Podobno jest do sprzedania. Zobaczymy. Którędy mamy jechać? Prawo czy lewo? Jadę lewo. Wiecie co? Chyba dobrze pojechałem. Niesamowite. Patrzcie, jak tu pięknie. Jak malowniczo. Ha, widzicie? My stamtąd przyjechaliśmy. Przepiękna, przepiękna, nie wiem co to jest, rezydencja. Wiecie co? Mocno, mocno za daleko zajechałem, jakby nie patrzeć, bo ten ośrodek wypoczynkowy się znajduje praktycznie pod samą Pulą, a my musimy się cofnąć jakieś 200-300 metrów. Nawet biorąc pod uwagę, to było więcej niż 300 metrów, bo prawie pół kilometra za daleko zajechaliśmy. I jedziemy tutaj w głąb. Tutaj musimy się wpiąć na tą górkę, więc walczymy. Rowerek dostaje, żeby nie powiedzieć w dół, bo walczy ostro. Patrzcie, jak rzuca. No i chyba już dojechaliśmy. Chyba to już mamy. Ło, jest. To jest czwarta lokalizacja. Jak ona tu wygląda, to zobaczycie. Ale chwilę, chwilę dychu musi być, bo naprawdę trochę ta trasa dała w kość. Co my tutaj mamy pierwsze? Jakieś takie pomieszczenie. Powiem szczerze, strach tam wchodzić. Poczekajcie, zróbmy tak. Wyślę swoim bliskim lokalizację, gdzie jestem, żeby nie w razie czego wiedzieli, gdzie mnie szukać. I wchodzimy do środka. Słuchajcie, lokalizacja jest, że tak powiem, wysłana. A my zobaczmy, co tutaj mamy, bo szczerze mówiąc, to jest jeden wielki strach tutaj wchodzić. Croatina 2024.
Nie wiem, czy po prostu tutaj... No nie no, szczerze, jeden wielki strach. Mamy pomieszczenie jedno, drugie. Tamta jak widać w oddali. Nie wiem, czy tędy można wchodzić. Zobaczmy. Patrzcie, jakie wielkie jedno pomieszczenie. Masakra, nie wiem, czy to jest widoczne. Coś niesamowitego. Dobra, szczerze, mnie zacisło i uciekam stąd. <laughs> Mocno, mocno w dołku cisło. Słuchajcie, ja cały czas powtarzam, samemu się nie powinno wchodzić w takie miejsca. Broń was Boże. Ja też tego nie powinienem robić, bo nie daj Boże, by coś się stało, to jest pozamiatane. Ale co ja robię? Przed wejściem do tego typu pomieszczenia wysyłam lokalizację do bliskich, gdzie jestem, ze zdjęciem, i jak wychodzę, to tak samo informuję, że jest ok. Czyli jakieś kwestia 15-20 minut i musi być następna informacja. Jedziemy. Weszliśmy do następnego pomieszczenia. Trochę tutaj sobie pochodzimy, bo jest w miarę bezpiecznie. Wszystko mamy zakratowane. Dotarliśmy do czwartego fortu. Naprawdę masakra. Żeby tutaj dotrzeć, to to graniczy z cudem. Wszystko zarośnięte. Patrzcie, patrzcie, a my spróbujemy znaleźć wejście do środka. Ciekawe, czy nam się uda. Czy warto tu przyjechać? No na pewno jest warto. Dla samego faktu. Ktoś tu kapelusz zgubił. Nawet dwa. Kochani, ja sądzę, że tutaj da się jakoś wejść, tylko pytanie jak? Pomimo, że jest wszystko zakratowane, to może gdzieś jakaś luka tu jest. Jak myślicie? Wiecie co? Jakoś się udało, ale nie proponuję wchodzić tędy co ja. Takie mamy tu pomieszczenie pierwsze.
Bo jest to za kratami. My się spróbujemy tam dostać na górę. Ewentualnie tędy przejść, zobaczyć, ale nie idziemy górą. Zobaczymy, czy się w ogóle da tędy przejść. Górą nie ma przejścia, więc próbujemy tędy. Uwaga na głowy. Tutaj ktoś tędy chodził. Mega. Ja dziękuję. Zobaczcie. To wszystko jest. Szczerze, powinienem tutaj nie wchodzić, ale sprawdźmy, co mamy tutaj do zaoferowania i czy się da w ogóle wejść. Wiecie co, wejdziemy tylko na górę i dalej nie będziemy wchodzić, bo to nie ma sensu. Widać, mocna, mocna ruina tu jest. Nie wygłupiajmy się, schodzimy na dół i jedziemy dalej zobaczyć. Jeden skok za drugim. Się nie rozpędźcie tylko ze skakaniem. Tylko się nie rozpędźcie. Dobra. Wychodzimy. Tak jak przyszliśmy. I nie ma ceregieli. Szczerze i otwarcie. Jedna wielka ruina. Nie ma gdzie chodzić. Wszystko pozawalane. Ale obiekt i tak robi wrażenie. Uff. Ja się zmęczyłem. Chyba czas najwyższy wracać. Słuchajcie, jeżeli wam się wszystko podobało, a co najmniej było ciekawie, zapraszam do podniesienia łapki do góry i zasubskrybowania nas. Takie wyjazdy z takimi atrakcjami i eksplorowaniem dziwnych miejsc, dziwnych zakątków to tylko może być u marzycieli. Więc na chwilę obecną z tego miejsca pozdrawiam i zobaczymy jeszcze po drodze, jak trasa wygląda. Kierujemy się na kamping. I to jest koniec relacji z Fortu Munida. Jedna wielka ruina. Ale jak może kiedyś ktoś to odrestauruje, odremontuje, to może będzie coś do zwiedzania. Żegnamy Fort Monita.
Atrakcja dla rowerzystów, którzy mają naprawdę dobry sprzęt. Może być ciekawa. Zapraszamy wszystkich. I wyjeżdżamy. Pytanie gdzie? Gdzie myśmy wyjechali? Zgadniecie? Bo ja nie. Dobra, wracamy. Jedziemy normalnie drogą, bo z tyłu mamy taką właśnie prywatną jakby posesję. I zobaczymy, gdzie nas ta droga prowadzi. Jedziemy. A my dojechaliśmy do miasteczka. Tego co zawsze, tego małego, urokliwego. Myśmy tutaj byli, nie wiem czy pamiętacie. Pojechaliśmy tamtędy, czyli jesteśmy na dobrym, że tak powiem, kierunku w stronę kampingu. Ale z tego miejsca już się z wami pożegnam i do zobaczenia. Na razie trzymajcie się, wpadajcie do Marzycieli.